Co możemy powiedzieć o innych papabilach, innych kandydatach?
Są wymieniani tacy kandydaci jednoznacznie kojarzeni z linią Franciszka. Po pierwsze kardynał Pietro Parolin, po drugie kardynał Tagle, po trzecie kardynał Zuppi. I oni są uważani za takich trzech głównych faworytów. Natomiast jest pytanie, czy oni dysponują większością 2/3 głosów. Z tych różnych analiz watykanistów wynika, że nie. Że istnieje tak zwana mniejszość blokująca. Ona wynosi 40 osób i oni oczywiście mają zbyt mało głosów, żeby wybrać swojego kandydata takiego jak kardynał Müller, kardynał Sarah czy kardynał Burke, ale mają możliwość, żeby zablokować wybór większości bergogliańskiej. W związku z tym może pojawić się taka sytuacja, jak w roku 1978 w październiku, kiedy podczas ówczesnego konklawe zblokowały się dwa obozy, no i wtedy zaistniał taki pat, że trzeba znaleźć kogoś kompromisowego, takiego człowieka środka.
I wtedy wybrany został
I wtedy wybrany został Karol Wojtyła.